Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Wracamy do Pathfinder Kingmaker, naszej przygody Kensai'a. W poprzednim odcinku podbiliśmy poziom naszych postaci do poziomu czwartego.
I believe I found something in due time.
Ten odcinek był krótszy, skupiony tylko i wyłącznie na zwiększaniu poziomu naszych postaci i pokazywaniu, jak bardzo niekompetentny
I did as you asked.
All according to plan.
w tej domenie jestem. I to, co będziemy chcieli teraz zrobić, no to będziemy chcieli najprawdopodobniej
I am yours to command.
As it should be.
wydostać się na zewnątrz i sobie odpocząć. Tylko że tak, będziemy chcieli wydostać się na zewnątrz, sobie odpocząć i zacząć wówczas mierzyć się z naszymi oponentami.
To arms! Let us strike as one!
Kompetencja naszych bohaterów wzrosła, pomimo tego, że nie udało nam się jeszcze odpocząć, to są oni dużo, dużo, dużo silniejsi w tym, co robią.
Won't kill me.
O, jakieś wydarzenie. Odkryliśmy tutaj coś. Cóż tutaj się wydarzyło? Dowiedzieliśmy się, że po drugiej stronie jest jakaś rzeczka i nie wpłynęło to zupełnie
In due time.
na naszą sytuację. Myślałem, że czegoś nowego się dowiemy, a tutaj po prostu był to krótki komentarz ze strony Amiri. Bo my już po drugiej stronie tej olbrzymiej, pustej przestrzeni, tej szczeliny byliśmy, więc nie widzę naprawdę żadnego powodu, żeby być tym aż tak bardzo
That is not far.
What's that?
podekscytowany. Wiecie co? Wycofajcie się odrobinkę.
I'm listening, as you order.
Amiri wyjdzie do przodu, skusi pająki do tego, żeby do niej przyszły.
Face me if you dare.
Stanie po środku, uniemożliwi pająkom podejście, walczysz defensywnie. I teraz, jak możemy zobaczyć, masz minus 2 ze względu na to, że masz karę od zręczności, ale walka defensywnie. Powinnaś mieć tutaj indykator walka defensywnie. I ta walka defensywnie powinna dawać ci tak, 3 do uniku. Czy faktycznie posiadasz te 3 punkty w uniku, czy coś przegapiłem? Posiadasz plus 1 w uniku. Dlaczego? Bo pancerz tylko na tyle ci pozwala, gdybym miał zgadywać, prawda? Pancerz pozwala ci maksymalnie 1 do zręczności. Czyli jeżeli popatrzymy na walkę defensywnie, Nie jestem pewien tych wszystkich zasad.
A calculated risk.
Jeżeli macie lepszą wiedzę na temat tego, jak to działa, to proszę podzielcie się nią. Będę wdzięczny za te wskazówki. Dobra, spróbujmy się pozbyć tych pajączków. Maluteńkich pajączków, prawda, wielkości przeciętnego człowieka.
Be generous to them, for I am not.
Dobra, stańmy tutaj, rozejrzyjmy się za pułapkami, zapiszmy grę i rozbrójmy pułapki, zdobądźmy więcej punktów doświadczenia.
I did as you asked.
Oczywiście do kolejnego poziomu to jeszcze bardzo, bardzo daleka droga. A i tutaj są już koboldy. Czyli ja najprawdopodobniej będę musiał się cofnąć po swoich śladach, bo wchodzimy tutaj już na terytorium koboldów. Nie chciał, jeżeli dobrze pamiętam, to walka z koboldami wiąże się z pewną progresją fabularną.
Follow my lead.
Dlatego będę chciał wejść do tych koboldów od góry i od ich strony.
All according to plan.
Od góry i od ich strony będę chciał do tych koboldów wejść, więc będziemy musieli naokoło wyjść z tej lokacji. Odpoczniemy sobie na górze i wejdziemy głównym wejściem do twierdzy koboldów, aby nie umknął nam żaden aspekt fabularny. Czyli musimy wyjść tędy, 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 tędy. Nie chcę przechodzić tędy, bo tutaj są szkielety, czyli z tymi szkieletami będziemy chcieli się rozprawić na pewno. To jest jedna rzecz, którą będziemy chcieli zrealizować. Dodatkowo nasze postacie nie będą w pełni wyleczone po pojedynczym odpoczynku. Zobaczymy, jak to rozegram. Szybki zapis i zobaczmy, jak wygląda zejście tutaj. Z czym będziemy walczyć, jeżeli zejdziemy tutaj w dół. Nie pamiętam, czy używałem tego zejścia wcześniej, czy nie, więc teraz sprawdzimy. To może być problematyczne, prawda, jeżeli natrafimy tutaj na właśnie koboldy.
I tak mi się wydawało, że nie chcę tutaj jeszcze schodzić, więc wczytajmy poprzedni zapis, wyjdźmy na powierzchnię, odpocznijmy i właściwie tą progresję ataku na twierdzę, czy ataku na kwatery koboldów zrealizujmy, żeby nic nie przeskoczyło wcześniej niż powinno. Okej, możemy wyjść. Momencik, nie możemy wyjść tędy? Jeszcze raz. A, możemy wyjść, tylko że musimy zdać test, żeby przejść na dół i dlatego nie chciało nas automatycznie tam przerzucić. Czy jest jakakolwiek przestrzeń nieodkryta przeze mnie? Tutaj teoretycznie jest coś nieodkrytego i tutaj jest coś nieodkrytego przeze mnie. To jeszcze zanim wyjdziemy, sprawdźmy te lokalizacje. I
This requires your attention.
zobaczmy właśnie, co tutaj może się kryć. Dodatkowe monety, jakieś dodatkowe przejście, dodatkowe skrytki.
In due time.
O, jakiś hełm. Hełm mądrości, moi drodzy. Hełm mądrości, czy raczej diadem mądrości. Jest to bardzo, bardzo użyteczna rzecz typowa dla Pathfindera. Dzięki temu otrzymujemy stałe, tak długo jak nosimy ten przedmiot, tak długo nosiciel tego przedmiotu otrzymuje stały bonus do danego atrybutu. W tym przypadku taki atrybut pozwala mu chociażby zapamiętać więcej zaklęć pierwszopoziomowych. Jest to idealna znajdźka tuż przed tym, jak, moi drodzy, idziemy, prawda, zapamiętać na nowo te rzeczy. Dobra, i Shield of Fate, tak. Czy leczenie, chociaż jedno? Myślę, że jedno leczenie było bardziej adekwatne. A teraz przywrócimy sobie odrobinkę punktów statystyk, bo jeżeli dobrze pamiętam, to wybiliśmy już praktycznie wszystkie stwory, które mogą nam te statystyki obniżyć. I tutaj również wszystko się zgadza. Tak, tutaj wszystko się zgadza. Fantastycznie, bardzo, bardzo, bardzo użyteczna rzecz. Dzięki temu jedno dodatkowe zaklęcie, prawda, pierwszego poziomu, lepsze rzuty na wolę, lepsze rzuty na koncentrację, po prostu wszystkie, wszystkie bonusy związane z tym, jakby ta postać po prostu posiadała wyższą ilość punktów atrybutu.
That is not far.
O, w mordeczkę. Duży pajączek.
Consider me Revoked!
Dobrze, że martwy duży pajączek. Nie chciałoby mi się walczyć z tym pajączkiem, powiem wam szczerze. Rozejrzyjmy się tutaj. Jeden duży martwy pająk i mroczne, czarne wody, których głębokości nie da się określić. Ok, o, kolejna receptura. Nauczmy się tej receptury. Nauczmy się też tej poprzedniej receptury. O, tutaj. Fajnie, fajnie, fajnie. Co tego pająka zabiło? Nie wiemy. Ale znaleźliśmy artefakt. Takie przedmioty opatrzone złotą ramką.
As it should be.
Obecnie nie ma możliwości zgadnięcia, do czego one służą, ale jeżeli sami gracie w tę grę, jesteście na tym etapie gry, bardzo mocno wam sugeruję ich nie sprzedawać, zachować je dla siebie zwyczajnie.
In due time.
To jest taka sugestia z mojej strony zwyczajnie. Dowiecie się później, do czego one służą. A też nasze postacie, prawda, dowiedzą się później. Ja to wiem, bo po pierwsze oglądałem rozgrywkę ze strony między innymi CohhCarnage'a, mojego ulubionego streamera, a po drugie sam też troszeczkę w to grałem, jak tylko ta gra wyszła. I teraz tak, chcemy udać się na zewnątrz, rozbić obozowisko i odrobinkę odpocząć, zregenerować siły, zregenerować atrybuty, pozwolić, żeby Lindsay wreszcie przestała być rozchorowana. Te wszystkie rzeczy chcemy wreszcie zrealizować, więc chwilka odpoczynku, zregenerowanie utraconych punktów statystyk, to są te rzeczy, które chcemy tutaj zwyczajnie zrobić w najbliższym czasie. Ok, jesteśmy na zewnątrz. Zobaczmy, gdzie możemy rozbić obozowisko. Możemy rozbić obozowisko obok przyjaznych mate'ów, mitsów, czy jakkolwiek powinno się je nazywać, żeby pomogło nam to obozowisko pilnować. Szybki zapis i odpocznijmy sobie trochę. Czy chcemy cokolwiek zmienić? Nie, nie chcemy nic zmienić. Upłynęło aż 19 godzin.
So here's what we got so far.
To przez to, że polowanie tyle nam zajęło.
Today, Amiri killed 10 kobolds, a troll, a hodog, and...
But it's the truth!
I can cut them all down easy.
19 godzin. Auć, auć, auć. A, to jest drobny problem, ale przynajmniej udało mi się przygotować dobry posiłek, przez co będziemy mieli o jeden więcej do rzutów obronnych, jeżeli się nie mylę. Okej, fantastycznie. Zobaczmy, czy ktoś nas zaatakował. O, i Tristan chce nam coś dać. Potion of Restoration, wow. To są te mikstury, których szukaliśmy wcześniej na przywrócenie utraconych punktów statystyk, więc Tristan zdecydował się w imię swojej bogini, prawda, w ramach wdzięczności przekazać nam te przedmioty. Dziękuję Ci serdecznie, Tristanie, jest to naprawdę cenny dar. Fantastycznie. I teraz...
Time's not waiting.
A momencik. Ani to, ani to nie ma być stale aktywne. Zaklęcie ma być przesunięte tutaj. Pyk, pyk. Ciebie przesunę tutaj, ciebie przesunę tutaj. Coś w tym guście. Metamagia, akrobatyka. Okej. Czyli możemy tak, jednego punktu z Arcane Poola używać do maksymalizacji obrażeń, potwierdzenia obrażeń krytycznych, czy umagicznienia naszej broni. Jeżeli się nie mylę teraz, czysto teoretycznie nasza broń powinna otrzymywać modyfikator plus 2, prawda? Bo tak, na 4, no tak, to by się zgadzało. Co 4 poziomy plus 1, o na pierwszym, na 17 mamy plus 5 dopiero, czyli minus 4 to jest 13, 9, 5, nie, dopiero na piątym, czyli dopiero na piątym poziomie otrzymamy ten bonus. Dobra, jak widzicie, mimo że odpoczęliśmy, to nie jesteśmy jeszcze w pełnej kondycji. TD ma najwięcej obrażeń. Oj, Valerie też ma 5 punktów obrażeń. A na Lindsay mnie to nie interesuje, a Miri odzyskała całość. Octavia ma tylko 2 punkty obrażeń. Więc najprawdopodobniej to, co zrobię, to użyję następującej rzeczy.
Something bothering you?
Użyjemy Restoration raz na TD i raz na Amiri.
Plus 4 do siły, czyli został nam tylko jeden, który zostanie uleczony w ramach następnego odpoczynku. Szybki zapis i uleczenie Valerii. Jeżeli to będzie 1, to wczytuję. Plus 3.
I'm listening.
Nie masz kary już, nie masz już kary, dobra, jakoś to przeżyję. Powiedzmy, że mogę się z tym pogodzić. I teraz tak, ja mam pytanie następujące.
How may I help?
Tak, każdy dobry kapłan może zamienić dowolne ze swoich zaklęć na zaklęcie leczenia. Dlatego to, co ja zrobiłem, czyli przygotowanie zwykłego zaklęcia leczenia, mija się z celem. My nigdy nie chcemy przygotować zwykłych zaklęć leczenia. Przygotujemy inne zaklęcia i ewentualnie te inne zaklęcia możemy zamienić po prostu w zaklęcie leczenia. To jest sposób, w jaki powinniśmy grać w tą grę. A zchanneluję raz pozytywną energię. I tyle, co nic nas uleczyłeś. Jeszcze raz poproszę. Ok, odrobinkę lepiej. I teraz tak, leczenie raz. Ok, leczenie raz.
Adventures call to them. Yes, yes.
Ok, i jesteśmy w miarę gotowi. Spróbujemy teraz zejść na dół i, moi drodzy, spróbujemy powalczyć ze szkieletami. Nic z tego na ten moment nie chcemy ze sobą zabierać, nawet z chęcią bym coś zostawił, żeby nie być aż tak obciążonym, ale to jest akurat już szczegół. Wracamy na dół, idziemy zawalczyć ze szkieletami, wychodzimy na zewnątrz, idziemy zacząć walczyć z koboldami. To jest nasze zadanie na dzisiaj, że tak to ujmę, to jest nasze zadanie na teraz. Najpierw jeszcze to, co zrobimy, to podejdziemy tutaj, użyjemy dźwigni, którą odzyskaliśmy. Następnie zejdziemy tu, będziemy walczyli z szkieletami. Czy ja dobrze pamiętam kolejność? Mniej więcej dobrze chyba pamiętam. Dlaczego nie chcesz użyć tej dźwigni? A, bo my musieliśmy użyć tej dźwigni, jeżeli dobrze zgaduję, albo żeby podważyć od tamtej strony wóz, albo żeby tutaj to opuścić, tak? Czyli my nie możemy tego opuścić. No dobrze.
To nie jest najmilsza informacja. Wobec tego spróbujmy zejść w głębiny po prostu. To nie ma znaczenia, byliśmy po drugiej stronie, niczego tutaj nie straciliśmy w ten sposób. Tylko z jakiegoś powodu wydawało mi się, że możemy tej dźwigni użyć po zepchnięciu wozu również. Być może faktycznie tego nie można zrobić. Ok, zejdźmy na dół. I tak jak mówię, spróbujmy użyć, moi drodzy, boskiej interwencji, prawda, boskiej mocy, żeby wyeliminować nieumarłych.
Follow my lead.
Bo oczywiście Tristan nie może patrzeć na to, że tacy nieumarli się tutaj zalęgli, muszą zostać zniszczeni w imieniu jego bóstwa. Więc szybki zapis. I momencik. Odrobinkę się przygotujmy do tej walki.
Share your troubles.
Tristanie, poproszę Ciebie najpierw o błogosławieństwo.
I am prepared.
Tidi, ty sobie rzuć na siebie tarczę.
Give the order.
Valerii, ty coś masz zrobić?
What's your plan?
O, Oktawia, właśnie. Czy jak bardzo chcemy przygotować się do tej walki? To jest bardzo dobre, otwarte zapytanie. Spróbujemy na ten moment przygotować się odrobinkę mniej. Zaraz zobaczymy, jak to zadziała.
Just letting the ink dry.
Confide in me.
Ready and willing.
Jeżeli będziemy mieli problem z tą walką, to wówczas będziemy próbowali
I am yours to command.
In due time.
odrobinkę ostrzej do tego podejść.
I'm not afraid.
Przede wszystkim zatrzymajmy przeciwników w tym ciasnym przejściu. Tak, tak, tak. Więc Valerie, ty walczysz defensywnie i pokaż mi na swoją klasę pancerza.
Let us strike as one.
Masz +1 do uniku. Dlaczego masz tylko +1 do uniku? Najprawdopodobniej dlatego, że pancerz tylko i wyłącznie na to ci pozwala. Dobra, Didi, walcz, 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 walcz.
This should do it.
Tristanie, podejdź bliżej, żeby móc...
A calculated risk.
Oczywiście, jak widzicie, strzelanie z kuszy do szkieletów mija się z celem. Tristanie, kiedy tylko wszystkie wrogie szkielety się zbliżą, zacznij atakować je pozytywną energią. TD walcz defensywnie, skoro tak kiepsko ci to idzie, i umagicznij swoją broń.
Calm down.
Ok, i za wszystkie szkielety zostały trafione tą pozytywną energią. Lindsay, spróbuj uleczyć Tidiego, zanim on padnie na twarz. Ok. Czy jeszcze chcemy zmarnować? Nie widzę powodu, żeby marnować kolejne zaklęcie tutaj. Lindsay, ulecz poważnie Tidiego, bo on tankuje aż dwóch wrogów. Ok. I to powinno być już dużo rozsądniejsze. Teraz nie walcz defensywnie, atakuj normalnie. Pięknie. I jak teraz rzucimy okiem, to TD posiada miecz pojedynkowy +1 tylko. Te umagicznienia się nie stakują. Nie, stakują się, dobra, jest +2 umagicznione. Czyli +2 do umagicznienia, czyli plus 12 do ataku i plus 7 do obrażeń. Fantastycznie. Auć. Okej, szkielety rozsypane. Czy mają cokolwiek dla nas użytecznego? O tak, Masterwork, Masterwork, Masterwork. A całej reszty raczej nie będziemy podnosić. Dobra, szybki zapis. I kontynuujemy.
I see something.
O, pułapka, pułapka. Nie wchodzić w pułapki. Spróbujmy rozbroić pułapki.
I did as you asked.
Oczywiście
That is not far.
czysto formalnie, moi drodzy, wejście w pułapkę również sprawia, że jest ona rozbrojona, aczkolwiek wiąże się to z pewnymi nieprzyjemnymi konsekwencjami. Więc mamy tutaj świątynię
Interesting.
Oh, look!
Chanel i troszeczkę przedmiotów, troszeczkę złota, troszeczkę użytecznych rzeczy znaleźliśmy. Dlaczego szkielety otaczały świątynię Chanel?
As it should be.
Cóż, trudno mi powiedzieć. Czy wiąże się to z jakąś dłuższą historią? Powątpiewam. Wyjdziemy teraz na powierzchnię, tą trasą, której wcześniej chcieliśmy użyć. Bądź to jest wyjście na powierzchnię, czy wyjście? Nie, to jest wyjście głębiej. Tutaj jest wyjście na powierzchnię. Czyli wyjdziemy na powierzchnię i udamy się frontowymi drzwiami do siedziby koboldów.
Tak, aby całość tej progresji właściwie zrealizować. Ok.
All according to plan.
Pyk, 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 pyk. Czy chcemy coś podnieść z tych szkieletów więcej? Raczej na ten moment na pewno nie. Nie ma tutaj nic o olbrzymiej wartości. Wszystko to, co miało jakąkolwiek wartość, zabraliśmy już ze sobą. Dobrze, wyruszyliśmy na powierzchnię.
In due time.
Możemy porozmawiać po drodze z tymi koboldami i mitami, że zabiliśmy warga. Powinny być zadowolone z tego. Zobaczymy, czy otrzymamy jakąś nagrodę, bo to był mimo wszystko quest, prawda? Więc może jakąś nagrodę za tego questa otrzymamy. Zatrzymajmy grę i porozmawiajmy. Pokonałem wilka. O, dostaliśmy złoto. Super, fantastycznie. Dziękuję Wam serdecznie, moje miłe stworki, za to, że zdecydowałyście się nagrodzić mnie za mój udział.
Follow my lead.
I od frontu zajrzyjmy do koboldów. Przeszukałem te truchła, prawda? Tak, przeszukałem je, więc zajrzyjmy do koboldów. Frontalnymi drzwiami do nich zajrzyjmy. To jest zamysł taktyczny tegoż odcinka. Raczej odcinka następnego, bo ten odcinek już powolutku zmierza ku końcowi. Pozbędziemy się tylko garści tych potworków z wierzchu.
They go down! Onwards!
I momencik, szaman, łucznik, łucznik. Spróbujmy pozbyć się szamana na dystans.
Serves you right.
Pyk, pyk, pyk.
This is for you! Stay behind me!
Okej, nie udało mu się... Wow. Udało mu się kontrolować jednak to zaklęcie, mimo że otrzymał uderzenie. Auć, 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 auć. Troszeczkę nas obili. Nie spodziewałem się, że aż tak bardzo nas obiją.
Up much longer.
Obili nas tak bardzo, ponieważ magiczne pociski, prawda, sprawiają, że nie ma żadnego testu na to, czy one trafią, czy nie. One zwyczajnie trafiają.
Right here, my friend.
No dobrze. A ulecz.
One.
Ulecz.
I won't let you down.
Śmiesznie podchodzą, prawda? Zasięg i dopiero później.
Something bothering you?
I zamień zwykłe zaklęcie w zaklęcie leczące. Dobra, powiedzmy, że jestem w miarę zadowolony z tego rezultatu. Masterwork, Short Sword to mnie nie interesuje, Short Bow też mnie nie interesuje.
That is not far.
A więc wpadliśmy frontalnymi drzwiami, byli na nas przygotowani, a teraz będziemy we właściwy sposób zwiedzali kwatery koboldów w następnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!